I wanna take you away. Let's escape into the music. DJ, let it play. I just can't
Po co te zdjęcia?
refuse it. Like the way you do, just keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music. I wanna take you away. Let's escape into the music. DJ, let it play.
Dobra, słuchajcie, mamy już ten wehikuł zapięty do 30, nasmarowałem wszystko. Także witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj będziemy kosić łąkę. Zaczynamy sianokosy, będziemy tą trawę zbierać. Sobie rozłożę teraz kosiareczkę. Mamy, która jest godzina 7 rano jeszcze. Mam nadzieję, że uda się jeszcze coś skosić z rosą, żeby to szło z porzy. Samemu rozkładać kosiarkę też nie jest łatwo. Ale damy radę. Opa. Za bardzo jest skoszona. Także w tym filmie albo w kolejnym zobaczycie też <laughs> taką śmieszną starodawną maszynę do przetrząsania z widłami na końcu. I co? I będziemy sobie to prasować za 3-4 dni, jak wyschnie. Dobra, teraz woreczek się założy. Tak, muszę go rozbunkrować po ostatnim... Co ja ostatnio robiłem? Aha, pryskałem, to widzieliście pewnie filmik na internetach. <laughs> Kurde, tak to jest. Wałeczek ze słoną. W lodzie. Zaraz. <laughs> Nie bardzo jest tam jak podejść. Kosiorka kwicy. Dobra, klikło. Akurat w tym wałeczku jest o tyle fajnie, że jest to takie szybko złącze tak zwane, że jak przy kosiarce mam obudowę.
Teraz sobie zrobię w ten sposób i mam wołeczek zaczaśnięty. To sobie gdzieś zakręcimy, żeby to choć troszkę BHP było na tym filmie. Mam śliskie ręce. O. Dobra, wlazło. Wałeczek mamy zabezpieczony, więc ogień. Kosiareczkę nie wiem, czy jeszcze rozkładać bardziej, czy nie. Muszę troszkę założył, bo jest za bardzo rozsunięte. I opór. Palimy maszynę i jadymy z tematem. Opa. Świeżutkie nożyki. I ogień. Nie no, powinno iść dobrze z rosą. Jeszcze na nowych nożykach. Nie wiem, czy to się w ogóle nagrywa. Także no, zobaczycie na pewno kilka filmików właśnie. Albo nie wiem, albo zrobię 3, albo zrobię po prostu jeden z koszenia i ze zgrabywania. Bo chcę wam jeszcze pokazać tą śmieszną maszynę do przetrząsania, taka przetrząsarka konna. Ma z tyłu chyba 4 albo nie, chyba 5 takich widełek i one po prostu tak podrzucają siano do góry. Ja pamiętam, jak byłem mały, to żeśmy dużo właśnie używali tej przetrząsarki, a potem to jakoś kupiliśmy tą przetrząsarkę taśmową i już tamta druga przetrząsarka troszkę poszła w niepamięć i wczoraj ją właśnie po pracy wyciągnąłem z zarośli, bo już <laughs> krzaki na niej rosły. I sobie Myślałem, że w sumie dobry content z tego może być na YouTube. Albo tak samo na TikToka.
Także zobaczcie, maszynerię już mam wyciągniętą. Teraz trzeba będzie wszędzie nasmarować. Zobacz, tutaj już jedną kalamitkę sobie nasmarowałem. Tutaj ogólnie są założone to takie kalamitki starodawne na ten taki wichajster bez zaczasku, że to po prostu się wciskało tak jakby. No po prostu inna końcówka była do dobijania, a ja takiej nie mam, więc sobie wziąłem nowe kalamitki. Będziemy zakładać nowe kalamitki z Hydrala z takimi zapinkami czarnymi. Jest troszeczkę tych kalamitek, bo z tego co liczę, 20 coś. Tutaj jeszcze jedną sprężynę trzeba będzie naprawić. <clears throat> Już ją ogólnie zmajstrował taką. Bo ona oryginalnie wygląda tak, że tutaj się jakby reguluje siłę napięcia albo naciągu, no nie wiem, coś takiego typu. Więc tutaj się rozkminiłem tak, że tą sprężynę, co tutaj jest, nie? Wykręcę tutaj tę śrubę i za tego wichajstra zahaczę za to po prostu i tyle, i będzie trzymać, nie? Tylko po prostu będę musiał całe dobrze nasmarować, bo to stało ze 20 lat w krzakach albo i więcej nieużywane. Także co, działamy. Co myślę, nagram taki film dla widzów, niech zobaczą też starszą technologię, a nie tylko nowe maszyny. W zasadzie nawet nie wiem, czy to będzie przetrząsać, no ale chociaż spróbujemy, nie? I zaraz wam pokażę, jak to w sumie działa. O! Tak, maszyna chodzi. Hop, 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 hop. I tu się to puszcza na tym, ale ja sobie będę regulował podnośnikiem. No i tutaj mamy taki bulbulator do załączania. Tylko teraz, o, tak, już jest załączone, bo tu taki trybik zaczaskowy się za tego wywuje i o, widzicie? Tak jest załączanie tego. Opa. I to trzeba będzie wszystko nasmarować. Siedzenie chyba <laughs> każdy operator Rusina bardzo dobrze zna. Oryginalne siedzenie oto Ruska T-25. Ja troszkę się gipcy, ale to wiadomo, na tym nikt nie siedzi, bo to nie ma potrzeby, bo to się po prostu włącza i się reguluje podnośnikiem. Także co? Biorę się za zakładanie nowych kalamitek i smarowanie. Widzimy się już za chwilę.
Dobra, słuchajcie, mamy już ten wehikuł zapięty do 30, nasmarowałem wszystko. Trzeba było wymienić 24 kalamitki, wszystko jest nasmarowane. I chyba powinno hulać. Bo w zasadzie ja już nawet nie pamiętam, jak tego się używało. Wiem, że tam tylko trzeba opuścić taki ząbek i tyle. I wtedy automatycznie się napęd załącza i jest misja. A nie, jeszcze trzeba opuścić tam tą dźwignię, co ma kilka ząbków do dołu i świca. Także jedziemy.
Słuchajcie, opuścić opuściłem, ale trzeba jeszcze ten bulbulator załączyć.
Ja jestem ciekaw, jak to w ogóle chodzi. No i co? O. No i opór. To tak trochę jakbyś miał takiego dziadka, kurwa, z widłami, co z tyłu stoi i napierdziela. Opa. Albo taką kurę grzebiąco. Ale nie wiem, jakim to biegiem jechać. Śmieszny ten wehikuł. Ale będzie, coś się przecząco. To ja bym to jeszcze bardziej podniósł. No to mało co bierze, nie? No to mało co bierze ten wehikuł. To chyba sobie weźmiemy tylko tak na próbę, żeby się pobawić do filmu, a potem weźmiemy pająka, bo to raczej widzę, że to biznesu tym nie zrobimy wielkiego. Dla widza nagramy. Damy ostatnią szansę temu wehikułowi. No i opór. Im się szybciej jedzie, tym się szybciej co robi? Roztrząsa, nie? Bocian.
Ale to widzę też niż tam.
Tak?
Z tej strony lepiej niż z tamtej.
No bo to pewnie po kolejnie jadę, dlatego. Chociaż nie wiem, jaka filozofia jest tego. Czy to jeszcze podnieść, no ale w zasadzie on łapie dobrze.
Dobra, słuchajcie widzowie, zakończyliśmy już pracę naszym wehikułem czasu. Pokazy polowe wydaje mi się, że udane. Robota <laughs> została zrobiona. Maszyna się chyba nie zagrzała aż tak bardzo, ale widelczyki się troszkę wyczyściły. Dobrze, to dość porządnie to nasmarowałem, więc jako taką robotę zrobiło. No siano przetrząsnęło, no nie ma się co spodziewać, też po starej maszynie, nawet nie wiadomo z którego to jest roku produkcji, na pewno przed naszą erą chyba jeszcze. Widły są wszystkie, bo tu brakowało jednego zęba, tu też brakowało. Także co? O! Chodzi wszystko jeszcze. No to jak? Opa, hop. Chodzi czyściutko, dobra, podnosimy to i jedziemy. I tyle. Bo wiem się, żeby ten dyszel się nie złamał, ale jednak nie. Będzie, jademy. Widzimy się już za chwilę. Dobra, słuchajcie, będziemy przetrząsać siano. Wczoraj już było przetrząśnięte raz. Teraz trzeba to będzie poprawić i wieczorem będziemy zgrabiać na wały i prasujemy. Chociaż wczoraj trochę pogoda nie dopisywała, bo było troszkę zimno. Też troszkę wieczorem deszczyk popadał, ale może damy radę to jakoś sprasować. Jeszcze pokażę wam, bo kupiłem dzisiaj rano takiego kła do tura, żeby potem te belki jakoś załadować. Do Rusina się zrobi taką ramkę na szybko i będziemy po prostu ładować te belki na przyczepę. Turem, nie? Kostki to wiadomo, że rękami załaduję, a te peloty ogromne, no to nie bardzo. Jakby małe były, to jeszcze może bym pół wyrzucił, ale no. Robota idzie.
Także jak widzicie, robimy takie mniejsze balociki okrągłe. No po prostu, żeby nam to później było lepiej przetransportować, nawet gdzieś przeturlać czy coś. Także takie sobie właśnie zrobiliśmy. Załadujemy to rusinem wszystko na przyczepę. Zobaczymy, jak się będzie sprawywał w ładowaniu belek okrągłych, bo jeszcze takiej akcji jeszcze nie było nigdy. Bo zawsze żeśmy prasowali w kostki. No i wiadomo, to się ręcznie tam gdzieś wrzucało. A tego nam jakoś mega dużo nie potrzeba, bo to po prostu jest tylko i wyłącznie na ściółkę dla kur i kaczek. Także tyle, co z tego pola jest, to tak <coughs> raz na 2 lata sobie zbieramy po prostu siano i zostawiamy to po prostu na ściółkę dla no kur i kaczek, nie? Bocian już misuje jakieś żaby. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To tu będzie tak 6, 7, 8, 9, no tak do 10 może być. To akurat na jedną przyczepę wejdzie bez niczego. Siano już jest dość suchutkie, przeschnięte. Musi owinąć i jadę dalej. No tak jak mówiłem, gdzieś z 10 powinno być, chociaż ten wałek jest taki najcieńszy. Ten i ten były najgrubsze, to na tym wyszło 3, tutaj 3, po 2, no to tak 10. I luz. Nie nagrywało się. Mogłem sobie rozmawiać sam do siebie, ustawienia mi się zmieniły. Teraz może coś spaczycie.
Nawet to idzie. Te peloty są zrobione te mniejsze, bo są 90 zrobione. Specjalnie, no bo nie chcieliśmy takich większych, żeby to potem jakoś załadować na tę naszą przyczepę. Opa. A. I tył. Technologia opanowana to robię na raz. Pasuje w miarę na prosto zbierać te snopki. Teraz będzie wyżej. Będzie większa filozofia, bo w tej kabinie to mało co widać. A grzeje jak w parniku. Kurde, bo tu jest na odwrót znowu ten tur. Myli mi się to jak w koparce. Bo jak, słuchajcie, jak chcę wziąć dwa na raz. Aha, bo siłownik już się maksymalnie wysunął. Kurde mol. Nie wiem, czy on będzie chciał zejść. Nagrywał się czy nie? Jest, mecenas. 12 sekund. Dobra, dwa ostatnie i... O! I świca.
One nie są też jakoś mega ciężkie. Czyli wiecie, jak dwa naraz nie mogę podczas podnoszenia, bo idzie to, co ma lżej, czyli przesuw. Czyli wygląda jeszcze, jakby oleju było mało, bo jak go puszczę, to tak jakby nazbiera się olej, żeby przekręcić tam. Troszkę musiało uwalić tego, bo No i dobra, będzie. Jeszcze ten jeden mały się go na koniec wrzuci i tyle. Raczej spaść nie powinno. Te gałęzie to trzeba wszystko poobcinać, bo to już nikt tu nie uprawia w ogóle ziemi. Tu widzicie, drzewa leżą połamane, suche, nawet nikomu się nie chce tego zebrać. Dobrze, że i tak tu wcześniej poobcinałem, bym w ogóle z przyczepą nie przyjechał.
Jeszcze teraz mam burtę otwartą z tej strony. To muszę spaczyć. Jedzie tam to, czy nie? Świca. Jeszcze snopek, jeszcze jeden. Coś jest naładowane.